Dzień dobry moi drodzy, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku Zagrajmy w Might and Magic 7. Jestem Julius Vandelf. Jak zwykle będę waszym gospodarzem. Zostało nam jeszcze do ogarnięcia te domki tutaj, jakie są. Właściwie ten dom i ten budynek na wprost nas, ale najpierw pójdziemy tutaj. Bo z tego co pamiętam, to było mistrz łuku. Tak, jeżeli chcecie zostać mistrzami łuku, to właśnie mnie szukacie, ale przyszliście zbyt wcześnie. Najpierw musicie uzyskać odpowiednie podstawy, czyli zostać magami wojownikami. Powróćcie, gdy będziecie gotowi. Tak, to jest gość, który zleca nam zadanie na awans w klasie dla łucznika, właściwie maga wojownika w tym przypadku. Generalnie, jeśli chodzi o zleceniodawców zadań w klasie, to w przeciwieństwie do Might Magic 6, to tutaj ci zleceniodawcy są mocno porozrzucani po mapie świata. Więc no tak, trzeba ich szukać. W szóstce to się po prostu chodziło do odpowiednich lordów, którzy dawali nam zadania i awansowali w klasie. Tutaj niestety no trzeba szukać zleceniodawców. Arcymistrz strzelania z łuku. Tak, on tutaj można użyć nas arcymistrza strzelania z łuku. 10 punktów biegłości w posługiwaniu się 8000 sztuk złota. Tak, tu generalnie nie ma czegoś takiego jak wymagany chyba wymagana inteligencja albo wymagane statystyki do maksymalnego poziomu umiejętności. Chociaż głowy nie dam. Jaskinie talariańskie. Jaskinie, wysokie podatki i wojny, w które cały czas wdaje się Avli, zmusiły mnie do przeniesienia się do Harmondale. Nie, żeby tu nie było przemocy, ale przynajmniej nie zaciągają do wojska. W Avli było już tak wiele wojen, że jeden z królów rozkazał wybudować tunel ze swojego zamku do grot na północy, na wypadek, gdyby zamek znowu nie oparł się atakowi. A tak, on jest elfem. Mhm.
Dobra, tutaj co mamy? Tutaj chyba z tego co pamiętam jest klasztor. Alice Nightwood. Członkostwo w Gildii Ducha. Aha, już należy do tej, dobra. Przejście do Nigon. Czarnoksiężnicy mieszkają na górze grzmiącej pięści, wygasłym wulkanie, który znajduje się na wielkiej wyspie kilka kilometrów od lądu. W czasie ostatnich wojen czarnoksiężnicy wybudowali tunele prowadzące pod kamienne miasto, żeby ułatwić sobie transport broni. Tunele są ciągle jeszcze otwarte i można z nich korzystać. Tak, to jest wskazówka, jeśli chcemy dostać się do Nigon. To po pierwsze, a po drugie to mamy nawiązanie do Heroesów Trójki. Tam podczas jednej z kampanii podstawowego chyba odrodzenia Erathii było coś takiego, że władcy podziemi, czyli Nigończycy właśnie z Kriganami się dogadali i stworzyli właśnie parę tunelów takich, których właśnie z Nigonu na ląd prowadziły. Takie szczególiki, takie smaczki. Bertram Silver Stillwater. Ekspert magii ducha. O, proszę bardzo. Akurat cię potrzebujemy. 1000 sztuk złota. Będąc ekspertem magii ducha, wolno ci będzie użyć wszystkich czarów, których mogą używać eksperci. Czary wyższego poziomu są silniejsze i będą bardziej użyteczne dla ciebie i twojej drużyny. Zrobię z ciebie eksperta w magii ducha, jeśli posiadasz 4 punkty biegłości w magii ducha, stać ci na zapłacenie 1000 sztuk złota. Tak, tutaj zaklęcia, jeśli chodzi o zaklęcia, tego chyba nie mówiłem albo wspominałem wcześniej, tylko niezbyt jasno chyba. Ale w każdym razie powtórzę. Jeśli chodzi o zaklęcia, tutaj zaklęcia już nie są dostępne od pierwszego poziomu dla każdego, tylko mają swoje wymagania, jeśli chodzi o awans w umiejętności, stopień zaawansowania w umiejętności. Na przykładowo nie możemy sobie kupić na przykład zaklęcia i nauczyć się zaklęcia meteorów, tylko musimy być odpowiednio zaawansowani, musimy być na przykład mistrzem magii ognia, żeby móc meteory rzucać w ogóle.
Heather Dreamwright. Ona chyba jest, z tego co pamiętam, w Steadwick, w Rati. Mieszka gdzieś w Steadwick, stolicy Rati Unii, rozszerzyć swoją wiedzę na temat magii. Tak myślałem. Dobra. To będzie magia ciała. Yarrow Elmsmile. Członkostwo w gildii ciała już należy do tej gildii. Aha, trening mnichów. Jeżeli chcecie rozpocząć trening mnicha, porozmawiajcie z Bartłomiejem Hume. Znajdziecie go w wiosce na południe od miasteczka Harmony. Bo tu jest też taka mała wioska. Ekspert w magii ducha. Nie, magii ciała. Nie spełnią wymagań, co? Brat Bombach to jest mistrz magii ciała. Uczący posługują się magią ciała, mieszka w bagnistych rejonach Tatal. Jego dom znajduje się gdzieś na południu. Dobrze. Biegłości. Magia ciała. No tak, bo to magię ciała w ogóle trochę tak po macoszemu traktowaliśmy do tej pory. Czas to zmienić. 4. No już mamy dwóch ekspertów w dwóch umiejętnościach. Jeszcze są tutaj, z tego co pamiętam, dwa domki. Brahain Kadar. On jest... Wygraliście zawody Lorda Markhama? Powodzenia. Ostatni ludzie, którzy próbowali zrobić porządek w tym miejscu, weszli do zamku Harmondale i nigdy już z niego nie wyszli. Kurhany? Krasnoludy mieszkające pod ziemią w Dolinie Kurhanów to zbiorowisko starożytnych cmentarzy. Jeszcze raz. Krasnoludy mieszkają pod ziemią w Dolinie Kurhanów. To zbiorowisko starożytnych cmentarzy budowanych wieki temu przez ich przodków, chcących oddać hołd upadłym królom i herosom. Nie do wszystkich kurhanów można się dostać z powierzchni, a wiele z nich jest ze sobą połączonych systemem magicznych teleportów i pułapek, które chronią groby przed rabusiami. Jeżeli będziecie się dobrze przyglądali ścianom, to powinniście zobaczyć znaki, które pomogą wam w nawigacji. Tak, to jest wskazówka, która nam będzie Potrzebna do nawigacji w kurhanach. Generalnie kurhany to jest cholerny, cholerny labirynt. Na szczęście mamy zrobioną mapę dawno temu przez siebie. Przez siebie zrobiłem mapę tych kurhanów i mniej więcej wiem jak, co, gdzie, jak dojść, żeby je wszystkie zaliczyć. Torrent. Serio? Arcymistrz magii wody. Łucznik nie może się nauczyć. Musisz posiadać punktu arcymag albo lisz. Mhm. Jeszcze tutaj. Perrin Lightfingers. Ekspert w kradzieży. Lian Shadowrunner. Mistrz uczący sztuk kradzieży mieszka w goblińskiej wiosce we wschodniej Danii. Leonard Skinner. Leonard Skinner, przepraszam. Mistrz rozbijania pułapek. Mhm. 7 punktów biegłości, 2,5 tysiąca. I spełniasz... Aha, bo nie jestem jeszcze tym ekspertem nawet. <laughs> Wygadany Silk. Arcymistrz sztuki rozbijania pułapek. Wygadany Silk mieszka na południu Nigonu. Tak, jeśli chodzi o rozbijanie pułapek, jest to chyba... A nie, przepraszam, na arcymistrza potrzebny jest awans w klasie, ale generalnie jeśli chodzi o mistrzostwo, to nie jest ono konieczne do awans w klasie nie jest konieczny do mistrzostwa w rozbijaniu pułapek. Powtórzę to jeszcze raz, rozbijanie pułapek w tej grze jest bardzo przydatne.
Tak się zastanawiam, bo tutaj na południu od tych dwóch domków jest ta wioska, o której mówili. Tam, gdzie mieszka ten hum cały. Można by się do niego przejść. Z drugiej strony, nie wiem, czy mi się uda z kolei zejść. O, widzicie, już jest ta wioska. Musimy z kolei zejść z powrotem. I tak, jeżeli... A no tak, potrzebujemy eksperta, ale jeżeli będziemy mieli eksperta, to na tych wzgórzach mamy mnóstwo, ale to mnóstwo składników takich rzeczy, no, do zbierania, tak zwanych niebieskich skarbów. Generalnie rzecz biorąc, warto to zbierać, ponieważ to się przydaje i nie zawsze są to składniki też. No dobra, zobaczmy tą wioskę. Tania Kirklin. Wygraliście zawód Lorda Markhama. Powodzenia. Ostatni... Bunty. W Harmondale ludzie rzadko się buntują. Nie kilka razy, ale kilka razy zdołali wywołać spore zamieszki. Przeważnie władcy nie rządzili wystarczająco długo, żeby można się było przeciw nim buntować. Ale zdarzały się wśród nich wyjątkowe kanalie. Oczywiście nie sugeruję, żeby tak jest w waszym przypadku, moi lordowie. O, ta gra próbuje nam... O, ekspert w magii ziemi. Że przydałby się nam ten członkostwo w magii ziemi. Raven myśliwy, akcji identyfikacji wrogów. To jest Mniej potrzebna umiejętność w całej grze. Jaskini Białych Klifów. Poza Harmondale znajduje się system grot, w których zawsze ukrywają się bandyci, potwory i inne dranie. Nazywają je jaskiniami Białych Klifów. Jeżeli kiedykolwiek ktoś was obrabuje albo będziecie chcieli kogoś ukarać, wystarczy, że się tam udacie. Możecie być pewni, że znajdziecie tam kogoś, z kim będzie można powalczyć. Gregory Wilder. Ekspert percepcji. Aha, nie wspomniał wymagań. Dobrze. Ale Gareth Dowds, Las Rajski. Pierpoincie. Okej. A tych lokalizacji mistrzów też nie będę do końca czytał, bo to nie ma sensu. Turgon Wyrwidąb. Ciekawy przydomek. O właśnie, ekspert w walce toporem, nie? Jakbyśmy zdecydowali się na łowcę. Łowcy mają jako jedyni arcymistrzostwo w walce toporem. Z kronikarskiego obowiązku tylko zaznaczę sobie tego mistrza w walce toporem. Mieszka w kamiennym mieście. Arcymistrz walki mieczem to nas nie interere. Niech no zerknę. Rydrik. Kup groty strzał za 200 sztuk złota, sprzedaj drewno toleriańskie. Później można bawić w handel w tej grze. Można się bawić w handel w tej grze, ale trzeba wiedzieć gdzie, co i jak. Gdzie, co i jak, bo inaczej będzie nam zalegać ekwipunku ten towar, który weźmiemy ze sobą, a to są naprawdę pokaźnej wielkości pakunki. Niemniej można zabawić się trochę takiego handlarza i na tym nieźle wyjść. Ale ja się w tamto nic nie bawię. Sablewood. Sable, nauczycielka chowańców, ma dla ciebie zadanie. Członkostwo Gildii Ziemi. Fuck yeah.
Kamienne miasto. Ludzie powiadają, że krasnoludy mieszkają na pustkowiach na południe od Harmondale. Ale to nie do końca jest prawdą. One mieszkają pod nim. Wrota frontowe znajdziecie w centrum Doliny Kurhanów, tam gdzie zbierają się trzy mosty. I Ellen Farswell, członkowsko w Gildii Wody. O właśnie, handel. Wielu kupców Eratii wynajmuje wędrowców, żeby dostarczali ich towary. Jeżeli będziecie kiedyś potrzebowali trochę grosza, to znajdziecie takiego kupca i dostarczycie jego towar tam, gdzie wam powie. To jest właśnie to, o czym mówiłem. Na tym można trochę zarobić, ale generalnie nie opłaca się. Dobrze, co my tu mamy? Ronald Kinney. Członkostwo Gildii Umysłu, oczywiście. Łowcy nagród. Każdy, kto potrzebuje pieniędzy, może odwiedzić budynek Rady Miasta w każdym większym mieście, żeby dowiedzieć się, za czyją głowę wyznaczono nagrodę. Rada Miasta zawsze obawia się potworów zżerających ludzi, bandytów czy szalonych czarodziejów i nakłada nagrodę na głowę tego, który najbardziej dał się we znaki w danym miesiącu. A czyli to, co mówiłem, tak, że nagrody co miesiąc za Radę Miasta, im lepszy potwór, tym większa nagroda. No i właśnie nikt nie odgadnie, według jakich kryteriów dokonują wyboru, więc się tym nie frasujcie za to. Całkiem nieźle płacą za wykonaną robotę. Tak, i to jest takie... Ja się w to nigdy nie bawiłem. Bartłomiej Hum. Okej. Dzień dobry, jestem Bartłomiej Hum, mistrz tego monastyru. Czy mogę wam w czymś pomóc? Tajemniczony. Ach, to normalne, że początkujący mnisi proszą o pokazanie im ścieżki oświecenia. Powiem wam, jak ją znaleźć, choć musicie dotrzeć tam sami. W Dolinie Kurhanów znajduje się wiele grobowców. Jeden z nich zbudowano w miejscu, z którego bije wielka, naturalna moc. Łatwo go zauważycie, gdyż odróżnia się od reszty. Dojdziecie tam i medytujcie przy wodzie, a wasz awans na wtajemniczonego stanie się faktem. Tak, to jest zadanie oczywiście na awans w klasie dla mnicha. Niemniej my możemy też to zadanie wykonać. Dodatkowo dostajemy doświadczenie i tytuł honorowego wtajemniczonego.
No naprawdę głównie dla doświadczenia robi się to zadanie. Po nic więcej. Dobra, wychodzimy z tej wioski. Czy ja coś tam z tej... Coś mamy do picia? Moc plus 10 tymczasowo. Okej. Nie wiem, ile mi to da, ale okej, dobra. I tak, ja myślę, że możemy tutaj spokojnie wejść z powrotem. Powrócić do wioski. Przez terytoria goblinów nie będę się na razie pchał, bo to na razie nie ma sensu się... O, konkurs, nie? Tam jest konkurs, ale co to za konkurs? Celności. No... Możemy spróbować. Czasami się tutaj spawnują na tych górkach. Czekaj, dobra, zdecydowanie. Czasami na tych górkach się spawnują różnego rodzaju przedmioty, czasami często dość dobre. Więc warto pilnować tego, co się dzieje. Innymi słowy, warto obserwować okolice. Dobrze, moi drodzy, ale myślę, że tutaj zakończymy odcinek. Ja byłem Julius Vandelf. To było Might Magic 7 i do następnego odcinka. Na razie cześć. W następnym odcinku wejdziemy sobie do zamku Harmondale i będziemy wyrzynać tamtejsze gobliny. A więc na razie i cześć.